W eschatologii, czyli nauce o końcu czasów, jest takie określenie już, a jeszcze nie. I to jesteśmy trochę w takim momencie i naszego rozważania adwentowego, ale też treści, które Bóg nam daje przez świętą Teresę. Szóste mieszkanie. Wczoraj skończyliśmy na tym, że Bóg prowadzi nas w tym mieszkaniu w taki sposób, żebyśmy bardziej widzieli dawcę, a nie dary. I że nasze zmysły, nasze emocje, cała nasza psychika, nasz rozum, to wszystko ma być bezwarunkowo poddane Bogu. Znaczy ma kochać po prostu. Czyli my mamy, cały człowiek kochać. I to jest droga, którą Bóg nas prowadzi. Teresa opisuje w tym szóstym mieszkaniu, czy w szóstych mieszkaniach, też listę nadzwyczajnych darów ze strony Boga. Bo to nie jest tak, że Bóg nie daje darów. Chodzi o to, żebyśmy skoncentrowali się przede wszystkim na Nim, a nie ze względu na dary, a przez te dary na Nim. Myślę, że to jest zrozumiałe. Oczywiście u świętej nabierają one formy takich fenomenów mistycznych, ale Teresa mówi, że też jest druga droga taka zwyczajnego doświadczania tych łask. Widać to też, kiedy patrzymy chociażby na drogę, rozważaliśmy ją małej Tereski, dwa czy trzy lata temu, nie pamiętam, na roratach, i wielkiej Teresy teraz. Co jest wspólne? Cel, choć droga jest trochę inna. I podobnie będzie w tych szóstych mieszkaniach, że Bóg będzie przychodził z łaskami, ale w zupełnie czasem inny sposób. U jednych w bardzo nadzwyczajny, mistyczny, a u drugich w bardzo zwyczajny. O jakich łaskach mówi Teresa? Pierwsza łaska, tak zwana rana miłości. Teresa pisze, że człowiek czuje się zraniony, a ta rana to jest pragnienie pełni, pragnienie nieba, pragnienie wieczności. I dlatego człowiek przeżywający szóste mieszkanie odczuwa jakby nieustannie niedosyt. Cierpi z jednej strony, ale z drugiej strony jest zadowolony. Chce tęsknić i pragnąć jeszcze bardziej. Człowiek szuka wtedy Boga w prostocie życia. Czyli taka tęsknota, która, którą może tylko Bóg wypełnić. Rana miłości. Druga łaska, słowa oblubieńca. Teresa pisze, że człowiek zaczyna słyszeć wewnętrznie lub zewnętrznie słowa Boga, który często stawia go w postawie posłuszeństwa wobec udzielonych słów.
I tutaj y, może rodzić się takie pytanie, i Teresa na nie też odpowiada, a co jeśli y, ja go nie słyszę w taki sposób? Nie? Czyli w taki nadprzyrodzony. Jest bardzo prosta odpowiedź. Masz Pismo Święte. Teresa mówi, to jest list od Boga. Przychodź, czy przechodź ponad uprzedzeniami. Stawaj z wiarą. Nie? Słucham teraz Boga, który do mnie mówi. Otwierając Pismo Święte, miej cały czas świadomość, czy słuchając Go na liturgii, Bóg teraz mówi. To jest taki czas. I to jest ta zwyczajna droga, mówi Teresa. I On mówi nieustannie do ciebie i do mnie. I co jest ważne? Nie tyle, żeby to wiedzieć, tylko żeby za tym iść. Bóg tutaj oczekuje posłuszeństwa. Trzecia łaska, tak zwane porwania ze strony oblubieńca. Widoczne na zewnątrz jako, Teresa mówi o lewitacjach, ekstazach, lotach ducha, uniesieniach. To brzmi trochę tak kosmicznie z jednej strony, ale co się takiego wydarzy, jak Teresa to opisuje, że Bóg wprowadza człowieka w swój świat. Jesteśmy coraz bliżej, coraz bardziej zjednoczeni z Nim i niejako już Mu otwiera drzwi do siódmego mieszkania, do zjednoczenia. I rodzi się w człowieku zachwyt, bo Bóg pokazuje swoje piękno, przestrzeń, do której człowiek przez całe życie dążył, a teraz widzi to bez wysiłku. To jest mu po prostu dane. I dlaczego są te stany? Bo cielesność, nie, nasze ciało nie może tego znieść. Nie? Przeżywa to oczywiście na swój sposób i Teresa pisze, że stąd są te uniesienia. To jest najprościej mówiąc wyjście z siebie. Ale nie na zasadzie odłączenie duszy od ciała, jak pokazują nam to niektóre New Age czy inne sposoby myślenia. Teresa mówi, ciało nie nadąża, najprościej mówiąc. Nie jest w stanie przyjąć tego w taki sposób, ja tutaj dodam od siebie, jakby trochę wariowało. Nie? Co jeśli nie mamy takich stanów? Nie? Nie chodzi o to, żebyśmy ich pragnęli, ale jeśli nie doświadczymy takiego momentu przeżywania i takiego wymiaru. Teresa mówi, że Bóg pociąga człowieka też na inne sposoby. I pisze, że trzeba przejść ponad przeciętnością i to, co zwyczajne, przeżywać jako nadzwyczajne. Czyli być po prostu wdzięcznym. Być wdzięcznym. Ekstaza to jest wyjście ze stanu stateczności, nie? Z łaciny. A więc Teresa mówi, przez wiarę, nadzieję i miłość wychodzisz ponad siebie. O co będzie chodzić? Nie? O jaką zwyczajną drogę? Heroicznie wykonujesz dzieła miłości. Nie? Najczęściej wobec bliźnich, którzy są dla ciebie trudni.
To jest wymiar wyjścia czy wejścia ponad siebie. Kiedy masz kochać tego, kto cię rani. Kiedy masz się pojednać z mężem wieczorem, bo była draka przez cały dzień. O taką heroiczność będzie chodzić. O przeżywanie nadzwyczajnie swojej zwyczajnej codzienności. I Teresa mówi, że to jest trudne, ale to daje możliwość wyjścia z siebie poprzez miłość i przebaczenie. Kolejna łaska. Cierpienie rozdarcia. Teresa mówi, że ceniąc sobie przyjaźń z Bogiem, człowiek ucieka od grzechu i świata, a z drugiej strony człowiek pragnie rzucić się w ten świat. Po co? Żeby chociaż jedna osoba poznała Boga. I Teresa mówi, tu potrzeba szaleństwa miłości. Kolejna łaska to jest oglądanie oblubieńca, tak zwane widzenia albo wizje. Wizje świętej Teresy są poświadczeniem jakby ciągłego rozważania przez nią człowieczeństwa Jezusa. U Teresy to się cały czas przewija. Zobaczmy, że to wraca w czasie naszych rozważań roratnich. Nie? Człowieczeństwo Jezusa, nie? Jego wcielenie. To, że stał się człowiekiem, to, że stał się bliski. I ona to widzi. Nie? Ona to widzi. Po prostu ma wizję. Co jeśli nam się to nie będzie wydarzać? No i Teresa daje odpowiedź, że powinniśmy nieustannie rozważać właśnie człowieczeństwo Jezusa poprzez dostępne środki. I znowu mówi, poprzez oczywiście czytanie Pisma Świętego, że to będzie w nas sprawiać, że Jezus będzie stawał się ciałem. Więc dochodzimy u Teresy niejako do końca szóstego mieszkania. I Teresa mm, dzieli się takim doświadczeniem, bo widzi, jak wiele w jej życiu się już zmieniło i jak bardzo siebie poznała. Zobaczcie, jak to się wpisuje też w nasze wczoraj zakończone rekolekcje. Żeby zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy. Nie tylko widzieć to, czego nie mamy. Żeby się sobą nie zniechęcać. I pewnie tak jest, nie? Że kiedy w prawdzie staniemy, i Teresa też prosi nas, żebyśmy to zrobili, to widzimy zupełnie z innej perspektywy siebie. To jest prawdziwe poznanie. I Teresa mówi, że takie dwa doświadczenia człowieka mogą spotkać, jeśli chodzi o przeżywanie tego szóstego czy szóstych mieszkań. Powinno, czy pojawia się u człowieka szóstego mieszkania lepsze rozumienie własnej nędzy. Czyli człowiek uświadamia sobie, że nie popełnia grzechu przed Bogiem, ale uwaga, u Boga, czy, czy jakby w Bogu. O co chodzi? Teresa mówi, że człowiek zmusza w ten sposób Boga do zawarcia w sobie jego grzechu. Inaczej mówiąc, że Bóg znosi nas z naszym grzechem, znosi, abyśmy nie wyszli z twierdzy naszego wnętrza.
I to rodzi łzy wdzięczności. Teresa mówi, że Bóg nosi mój grzech. I drugie doświadczenie, Teresa mówi, że człowiek szóstego mieszkania będzie doświadczał ognia nieobecności. Że pragnienie oglądania Boga jest w nim tak mocne i tak niezrozumiałe przez innych, bo trudno jest, żebyś podzielił się z kimś takim doświadczeniem wewnętrznym, ktoś ci powiedział, tak rozumiem. Najczęściej widzą ciebie, czy będą cię widzieć jako dziwnego. Zresztą tak mieli święci. Nie? I mówi, że przez brak zrozumienia wobec innych, tak, człowiek jakby wchodzi w taką przestrzeń samotności, której nikt i nic poza Bogiem nie jest w stanie zaspokoić. I to niezaspokojone pragnienie spotkania rodzi, teraz mówi, nieobecność, niczym zawieszenie na krzyżu między niebem a ziemią, taki stan. Podsumowując szóste mieszkanie. W tym mieszkaniu Teresa widzi siebie jako przede wszystkim niesioną przez Boga i wszystko w, widzi w perspektywie osoby będącej w ramionach Ojca. Odczuwa to oczywiście inaczej, bardziej jako tracenie gruntu pod nogami, ale ponad to wszystko i ona ma świadomość, że mimo trudu nie, jest umiłowana i pokochana, że jednoczy się z Bogiem, że On jest pełnią w niej. I oczywiście, kiedy czytamy o tym wszystkim, no to tak się to może fajnie wydawać, nie? Takie proste, oczywiste. Natomiast trud polega na czym? Kiedy zaczynamy to przeżywać. I Teresa daje taką ważną radę. Nie? I nie chodzi tylko o te łaski nadzwyczajne. Nie? Chodzi w ogóle, nie? O doświadczenie tego mieszkania, czy tych mieszkań. Pokazuje na Jezusa, który jest krzyżowany. Nie? Mówi, jest, z Jezusem jest Maryja i są Jego najbliżsi przyjaciele. I to jest pewna rada bardzo ważna, nie? Że, że nie możesz być sam. Że albo będziesz potrzebował kierownika duchowego, albo przyjaciół. Mówiliśmy o tym, kiedy rozważaliśmy Ignacego. Mentora, nie? Kogoś, z kim możesz się podzielić, albo kto po prostu przy tobie jest. Kto cię nie oceni, nie? Ale powie, modlę się za ciebie. Z kim może też podzielisz jakiś kawałek swojej duszy, w jakiejś trudności. I ważne jest, żeby nie być samemu. Żeby nie przeżywać, chociaż wewnętrznie się przeżywa tę swoistą samotność, to żeby nie być samemu na zewnątrz. I zobaczcie, że jest to przedziwne, że wielu świętych, nie, kumplowało się ze świętymi.
To jest, że ta świętość jakoś przyciąga, że masz takie osoby, z którymi dzielisz duszę. Duszę. To jest bardzo ważne, nie? Taka rada, o której nie możemy zapomnieć. Więc dobry przewodnik, czy dobrzy przyjaciele, tacy duchowi przyjaciele, będą oddramatyzować w nas, nie? Taką chęć kręcenia się wokół siebie. Nie? Będą nas czas, czasem tylko po prostu podnosić, towarzyszyć nam, nie? W jakiś sposób sugerować, że to jest właściwy czas duchowego, duchowego wzrostu i naszych ostatecznych wyborów życiowych. Że to jest droga, która jest właściwa, nie? Chociaż niezrozumiała. Więc podsumowując już całe szóste mieszkania, symbol szóstego mieszkania to jest oczyszczający Duch Święty. Stan człowieka, no to są zaręczyny duchowe. Odpowiedzią jest ekstaza, czy w sensie tym nadzwyczajnym, czy tym zwyczajnym. Zadaniem poddanie się oczyszczeniu biernemu. Modlitwa to dotykanie codzienne tajemnicy Boga. I Chrystus jest tutaj oblubieńcem, a postacią biblijną, która prowadzi przez te szóste mieszkanie, jest Mojżesz, który doświadczając cudów najbardziej cenił sobie, wiemy co? Przyjaźń z Bogiem. Nie to, co on robił, ale to, że jest.